Eventy myślnik online kropka p l to kompleksowa oprawa wydarzenia w digitalowym wydaniu. Zapraszamy do specjalnie przygotowanej przestrzeni studyjnej z profesjonalnym zapleczem sprzętowym i obsługą. Zapewniamy miksery wizyjne i kamery cztery K, stabilne łącze internetowe, własne studio gotowe do realizacji eventu online, pełne wyposażenie w lampy oświetleniowe, meble oraz niezbędny osprzęt dźwiękowy z realizacją na żywo. Gwarantujemy też miłą i profesjonalną obsługę, a w razie potrzeby zapewniamy również makijażystkę i konsultacje z wystąpień przed kamerą. A gdzie możecie zrealizować event online? Do Waszej dyspozycji oddajemy trzy niezależne przestrzenie studyjne. Pierwsza, w której właśnie się znajdujemy, Studio T V Live. To specjalnie przystosowane miejsce z największymi, dosłownie, możliwościami multimedialnymi. W tym momencie stoję w wyciemnionym pomieszczeniu wyposażonym w oświetlenie sceniczne na tle diody o wymiarach sześć na trzy i pół metra. Ekran L E D o takich wymiarach przystosowany jest do klasycznej proporcji szesnaście na dziewięć, dlatego możemy wyświetlać na nim większość prezentacji, filmów czy animacji bez konieczności ich przerabiania. To oznacza, że z łatwością przygotujecie nowe lub wykorzystacie gotowe materiały multimedialne. Druga przestrzeń, którą chciałabym Wam zaprezentować, to nasze studio Green Screen, w którym, jak sama nazwa wskazuje, znajduje się zielone tło fotograficzne. Ta technologia często wykorzystywana jest w studiach telewizyjnych, by wirtualnie aranżować przestrzeń. Każdy z nas na pewno widział kiedyś prognozę pogody. W ten sposób prezenter może występować na tle wybranej grafiki lub animacji, a także w nietypowy sposób przekazać treści merytoryczne. Trzecia przestrzeń, którą oddajemy do Waszej dyspozycji, dostępna jest w pakiecie Event Online Basic. Obejmuje neutralną przestrzeń do dowolnej aranżacji z palety dostępnych mebli oraz ekran plazmowy o wielkości osiemdziesięciu dwóch, sześćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu lub czterdziestu cali. Oczywiście poza naszymi przestrzeniami studyjnymi, gotowymi do realizacji eventu online bez konieczności montażu i demontażu, możemy zrealizować transmisję live z dowolnie wybranego przez Was miejsca. Może to być na przykład biuro, mieszkanie czy restauracja. Pamiętajcie, że eventy myślnik online kropka p l dają możliwość wykorzystania różnorodnych treści multimedialnych w postaci prezentacji, belek informacyjnych, animacji i dowolnych grafik, a my zapewniamy Wam pełne wsparcie w przygotowaniu tych materiałów. Ponadto po zakończeniu transmisji dostaniecie od nas materiał wideo zapisany na dysku H D D. Zapraszamy do współpracy. Już dziś zaplanuj i zorganizuj swój własny event online.